Hej, hej kochani, dzisiaj czas na kolejnego daily, daily vloga. Jak mi się język od początku plącze, to jest niedobrze. E, stoicie na stojaku, znaczy na... Boże, jak to się nazywa? Nie stojak, tylko... Ale numer zapomniałam, no nieważne. W każdym bądź razie nie trzymam was w dłoniach. Ja nałożyłam właśnie twarz, e, nałożyłam, no chyba w sumie niemalże tylko e, nowości, no prawie tylko nowości, które przywiozłam ze sobą z Polski. E, i, i tak patrzę na swoje brwi, Boże, jak one są w stanie, ja muszę w, w każdym bądź razie muszę zrobić u Kati termin i e, wypełnić znowu brwi. Znowu sobie zrobić makijaż permanentny, bo <clears throat> denerwuje mnie to. Eee, no jakby nie patrząc, co trzy lata temu robiłam, no i po prostu pigment się już zjadł. Eee, zaraz będę musiała włosy suszyć, wyjść z Milanem. I e, wczoraj przyjechałam z powrotem z Polski, słuchajcie, wyskoczyłam do Polski na raptem... We wtorek wieczorem byłam, w środę, wczoraj był czwartek, tak, no to w sumie no, można powiedzieć, że na dwa dni, jakby tak wszystko zsumować, bo we wtorek gdzieś po osiemnastej byłam na miejscu, w środę rano byłam z autem w warsztacie, e, potem byłam w gościach w Jeleniej Górze, e, w odwiedziny pojechałam. W czwartek do południa, od białego rana do południa auto było w warsztacie, bo tam wymieniali mi klocki hamulcowe, tarcze, wymienili mi um, cały układ wydechowy auta e, i powiem wam, że uwielbiam ten warsztat, bo oni mnie tam zawsze zaskakują tym, jak szybko wszystko robią i niekoniecznie źle, nie mogę powiedzieć, bo do tej pory e, wszystko, co u nich robiłam, mm, było, no powiedzmy, że dało się przeżyć, jeżeli chodzi o finansowe sprawy. Tutaj w Niemczech zapłaciłabym zdecydowanie dużo więcej, więc to żadna tajemnica, że z tego powodu e, zawożę auto tam. No do granicy nie mam daleko, więc no nie oszukujmy się, nie będę tutaj nikomu w tyłek pakować moich ciężko zarobionych pieniędzy. E, tylko wolę właśnie pojechać w rodzinne strony, przy okazji zawsze wpadnę do kogoś w odwiedziny. No i, i wczoraj wieczorem wróciłam, zrobiłam zakupy, jakbyście zobaczyli, co tu się za mną dzieje, patrzcie.
To jest po prostu bajzel na kółkach, baby z dziadem brakuje tylko. Zaraz muszę to ogarnąć, muszę wypakować moją mini walizeczkę i tak dalej, i tak dalej. E, przyszły mi w międzyczasie dwie paczki, e, paczki P R-owe, pokażę Wam je później. E, I te paczki są na zasadzie e, współpracy barterowej, czyli nikt mi za to nie zapłacił, po prostu firma mm, weszła ze mną w współpracę na zasadzie, że mi wysyłają do testowania kosmetyki i e, ja Wam je oczywiście zaprezentuję, e, ale mam prawo wyjaśnić, znaczy wys, mm, jakby to nazwać, no powiedzieć po prostu swoją szczerą opinię, jeżeli coś mi się nie będzie podobało, czy się nie będzie sprawdzało, no to mam prawo Wam o tym powiedzieć. Ni za to nikt nie płaci, kosmetyki mam po prostu do przetestowania, z czego się bardzo cieszę, bo wyobraźcie sobie, że pojawi się też mały makijaż na, na moim kanale. Coś mi te brwi, muszę tutaj brew poprawić. Na moim kanale pojawi się właśnie filmik makijażowy, bo mam bardzo dużo nowości makijażowych. I co? I nie wiem, co chciałam jeszcze powiedzieć. Aha! Słuchajcie, mam urlop i z pracy mi wydzwaniają tak czy tak. To co to za urlop, jeżeli ja nie mam spokoju od pracy? Przed chwilą do mnie z biura dzwonili, ach, bo plan nie jest na maj jeszcze ogarnięty, bo to, bo tamto. Ludzie, dajcie żyć. Ja mam urlop. Tragedia. Dobra, idę suszyć włosy i do Was wrócę, jak wrócę z siurkiem ze spacerku. Słuchajcie, znalazłam słowo, <laughs> którego mi wcześniej brakowało, a mianowicie miałam na myśli statyw. Ale nie, nie, nie myślałam tyle nad tym, teraz mi się przypomniało. Eee, wyciągnęłam rzeczy, które właśnie mi marki przysłały i chciałam wam je pokazać, tylko najpierw jeszcze wam powiem, że znowu dostałam, słuchajcie, telefon z pracy i <laughs> z groźbami, że, że mnie zwolnią. No proszę bardzo, ja jestem już z okresu próbnego wyszłam, więc nie mogą mnie tak o szybko zwolnić. Podejrzewam, że jeszcze zadzwoni do mnie dzisiaj szef. Jeżeli on do mnie zadzwoni, to mu powiem, że ja jestem na urlopie i mi ten dzień powinien zapłacić, dlatego że ja nie muszę odbierać podczas swojego urlopu em, telefonu od niego. Dobra, nieważne. E, właśnie do mnie napisała koleżanka, żebyśmy się o osiemnastej... Co z tą moją brwią jest? Żebyśmy się o osiemnastej spotkały. Także no, o osiemnastej jesteśmy umówione, idziemy się coś napić.
Oczywiście nie alkohol, bo wiecie, że ja nie mogę, a tym bardziej, że będę jechać autem. No ale co? Już Wam pokazuję, co takiego e, dostałam z nowości. Popatrzcie, to jest od jednej marki, a mianowicie marki Reverse. E, linki znajdziecie do tych wszystkich produktów tutaj na dole. I tak, e, produkty mogłam sobie wybrać sama. E, dlatego jak widzicie, co po niektóre są e, w dwóch wersjach, dlatego że nie do końca wiedziałam, mm, no jak będą wyglądać i czy będą do mnie dopasowane, no bo wiecie jak jest, jeżeli chodzi o zdjęcia w internecie, tak? Ja Wam powiem, że ja już miałam kontakt z marką Reverse, miałam produkty, które się u mnie, powiem Wam szczerze, że całkiem dobrze sprawdziły. Zdenkowałam właśnie jeden z tych korektorów, bo to są dwa korektory i jeden mam w odcieniu sto jeden beige, a drugi w odcieniu sto dwa nude. Ten beige już miałam i właśnie go zdenkowałam i naprawdę rewelacja, a to nie są drogie produkty. Tego sto dwa beige nie miałam, dlatego będę, nude nie miałam, dlatego będę chciała je, jego przetestować, żeby zobaczyć, jak odcień się prezentuje. I one nazywają się Camouflage Liquid Corrector Dermo, Dermocolor. No, jak mówię, tego tutaj znam, dlatego wiem, że jest rewelacyjny. Mam też paletkę, słuchajcie, New City Trends. Jezus, nie wytrzymałam i musiałam już paluchy w nią włożyć. Jest prze, przepiękna. W życiu nie pomyślałabym, że takie ładne będzie napigmentowanie. E, tutaj mam, słuchajcie, dwa zestawy do brwi. E, tu jest wosk, to białe, a reszta to są właśnie cienie do brwi. I jak widzicie, ja wzięłam dwa odcienie. E, ten tutaj to jest e, numerek zero trzy. Coś, o, teraz widać ładnie. zero trzy, a ten tutaj jest zero cztery. Dlatego, że no jak mówię, nie wiedziałam po prostu, który będzie bardziej pasował do mnie, dlatego że ja używam kredek do brwi, nie cieni, więc no nie wiem, zobaczymy. Co my tu mamy dalej? Mamy dwa, słuchajcie, przepiękne róże. Jeszcze palców w nich nie maczałam. Ten tutaj to jest odcień zero cztery. To są róże mineralne, taki typowo letni. A ten tutaj to jest numerek zero trzy.
I one są, słuchajcie, matowe z tego co widzę, więc no jestem niesamowicie ciekawa. Chyba mają dość dużą pojemność, siedem i pół grama. Więc te dwa. E, wzięłam też jeden e, puder w kamieniu, e, Make, Makeup Fix Matte All in One. I to jest w odcieniu zero jeden. Ja wzięłam ten najjaśniejszy. Jeszcze paluchów nie wkładałam, więc też nie wiem, e, jak, e, jaki będzie. Mm. O, widzicie? Dalej, słuchajcie, chciałam wziąć bronzer, ale to, to nie jest w życiu bronzer. To się nazywa Bronze and Shimmer um, Bronzing Powder w odcieniu zero jeden, <laughs> ale to w życiu. Tu akurat już palucha wsadzałam i wam, czekajcie, pokażę. Czy wy to widzicie? Że to jest, no, brązujący rozświetlacz, tak bym to nazwała prędzej. Ale jest przepiękny. Um, także to raczej w, w roli bardziej jako toper na bronzer, obym tak powiedziała. Dalej mam tutaj bazę rozświetlającą Pro Shining Makeup Base. Mm, było kilka baz, no ja wybrałam tą, bo ja, wiecie, lubię rozświetlenie. I wybrałam e, puder, e, puder, Boże, co ja gadam, podkład matujący z tej samej serii co e, puder. I no, on mi przypomina jeden produkt strasznie. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. To jest odcień trzydzieści Natural Beige. E, no nie wiem, to był chyba najjaśniejszy. Mm, zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. I tutaj, słuchajcie, w szklanych buteleczkach mam dwa podkłady. Naked Skin Match, Blur and Moisture w odcieniach. Jeżeli gdziekolwiek znajdę, poczekajcie, bo nie wiem. Kurczę, gdzie tu są odcienie? A, jest. zero jeden Classic Ivory, a drugi jest zero dwa Nude Beige. No, fokusuj. To coś ciężko z fokusowaniem. I tu znowu ta sama sytuacja, słuchajcie, nie wiedziałam, e, który z nich będzie e, no dobry dla mnie, który będzie moim odcieniem. Jeszcze ich nawet nie wyciągałam. Nie mam zielonego pojęcia. Szklana opak- szklane opakowanie, pompeczka, wszystko gra. Bardzo ładny odcień, więc zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. No i dwie ostatnie rzeczy z kolorówki tej marki. Słuchajcie, to są e, szminki. Tutaj mam, e, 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 jak to się nazywa? H D Beauty Lipstick w odcieniu zero sześć Zoey.
I tutaj mam jeszcze coś takiego. I to jest lip matte. Ale powiem Wam, że ja sobie na ręce go już swatchowałam i on nie jest matujący. E, przynajmniej nie wyglądał tak na ręce. No jak widzicie, tutaj ubrudziłam już. Bo on nie jest wysunięty, on po prostu taki jest. No i podczas zamykania się psuje. E, ja Wam zaraz zrobię swatche na dłoni i Wam pokażę, jak to wygląda. I teraz tak, słuchajcie, zrobiłam te swatche i ten ciemniejszy na górze kolor to jest właśnie ta szminka Zoey, a ten na dole to jest yy, to tutaj ta szmineczka. I to jest, słuchajcie, w ogóle yy, pomadka do ust w odcieniu sto dziewięć, bo tam było różnych kilka odcieni. Myślałam, że ta Zoey będzie troszeczkę jaśniejsza, ona jest dosyć intensywna. One są bardzo, bardzo kremowe. Bardzo kremowe, więc nie wiem, jak będzie z, z czym? Z no, utrzymywaniem się na ustach, ale ten kolor mi się dużo bardziej podoba, powiem Wam osobiście, bo ten już troszeczkę moim zdaniem wpada trochę tak już w czerwień, a ja czerwieni nie noszę. No mimo tego, słuchajcie, i na sam koniec mam jeszcze dwie mgiełki, e, jako że wiosna, lato się zbliża, no to słuchajcie, e, nic lepszego jak dwie mgiełki. Nie mogłam się zdecydować, jeżeli chodzi o zapachy, więc wybrałam dwie. To jest Sunny Passion i to jest Sweet Vanilla and Coconut. Prezentuje się tak o bardzo duża pojemność, dwieście dziesięć mililitrów, a druga jest Sparkling Kiss i to jest zapach Champagne and Strawberries. Także bardzo, bardzo ładny. Ja już, jak można zobaczyć, je psikałam. Także super, super, słuchajcie, cieszę się niesamowicie. I tu jest jeszcze druga marka, od której dostałam produkty i jest to marka Your Natural Side, czyli naturalne produkty. I tutaj mam tak, mam olej arnika dziesięć mililitrów. Jest to olej, który jest przeznaczony do używania na twarz na dzień. Dalej mam z pestek granatu, także dziesięć mililitrów. Ten ma być do używania do twarzy na noc. Dalej, dalej mam skwalan, pojemność trzydzieści mililitrów i on może być używany jako dodatek do olejów, kremów, tudzież balsamów. Kolejny produkt, który tutaj mam, słuchajcie, to jest olej lniany. Jest to olej o pojemności stu mililitrów.
który może być używany na przykład do włosów, jak i do skóry głowy. Ja mam łuszczycę na skórze głowy, więc to może być bardzo dobry produkt, jeżeli o to chodzi. Dalej mam wodę pomarańczową i o dziwo, słuchajcie, wodę pomarańczową można używać jako mgiełka na twarz, w roli toniku, ale także można używać jej na włosy. Także no, jestem niesamowicie ciekawa, jak się sprawdzi. I ostatni produkt, który tutaj mam, słuchajcie, to jest różowa glinka. Jej pojemność to sto gram, także sporo. I różową glinkę można używać w roli maseczki na twarz, ale można także z niej sobie zrobić peeling do skóry głowy. Ja aktualnie peelingi do skóry głowy mam, bo kupiłam, dlatego ją będę bardziej jako maseczkę, peeling do twarzy używać. To są, słuchajcie, kosmetyki naturalne, nietestowane na zwierzętach i wegańskie. Także jestem niesamowicie ciekawa. Ja z marki Your Natural Side miałam do tej pory bodajże w życiu dwa produkty. Oba się u mnie bardzo dobrze sprawdziły, więc jestem niesamowicie ciekawa. Już się nie mogę doczekać testowania. Więc popatrzcie, ile tego jest. E, oczywiście, jak mówię, wszystkie linki do produktów, jeżeli Was któreś już teraz interesują, dostaniecie na dole. Tu jak potestuję trochę, to dam Wam znać, jak one się sprawdzają. Tutaj zrobimy, słuchajcie, testy na żywo. Ja co prawda nie jestem żaden make-up artist i maluję siebie samą tylko. Ehm, natomiast e, nakręcę Wam taki test na żywo, bo dlaczego by nie? Mam nadzieję, że macie na niego ochotę. Wiecie co, chciałam Wam coś jeszcze pokazać, ponieważ jedna z Was pytała się mnie pod ostatnimi zakupami, do jakiej cery to jest przeznaczony krem. Słuchajcie, mi się wydaje, że do każdej, w każdym bądź razie tutaj jest do, napisane do cery, która potrzebuje nawodnienia, tak? Znaczy, no po prostu nawilżenia. Do suchych, mega suchych cer to może być za mało, ponieważ to jest no, krem, który jest bardziej taki mm, w konsystencji żelowej. E, według mnie jest to bardziej krem właśnie do cery mieszanej, do cery, em, do cery tłustej. Em, No ja go uwielbiam i teraz czekam, aż mi się skończy ten krem, który aktualnie używam. I na ciepłe miesiące będę miała ten jak znalazł. Patrzcie, macie okazję zobaczyć kulisy nagrywania, em, nagrywania e, hola zakupowego. Hola? Holu? Jak to się mówi? No nie wiem, w każdym bądź razie nagrałam wam moje zakupy z Polski. A dzisiaj, słuchajcie, pali się u mnie e, w drugim pokoju e, White Strawberry Bellini. Bo skupiłam ostatnio dwa woski w Talii i yy, jeden Honey Lavender Gelato. Czy ja nie mam świecy o tym zapachu? Chyba wydaje mi się, że mam. Poczekajcie, nawet tutaj stoi. Hopla. O. O tym samym zapachu teraz mi się przypomniało, że przecież świecę mam. No w każdym, w każdym bądź razie kupiłam sobie też takiego samplera i yy, włosy się ze mnie sypią. No i yy, będę palić. <coughs> Muszę teraz ten bajzel tutaj ogarnąć. Za półtorej godziny, jak mówiłam, jestem umówiona z koleżanką i jeszcze kolega napisał, że też do nas dołączy, e, więc będzie na pewno zabawnie. Znowu słychać córkę od sąsiadów z góry. Ta mała to tylko drze cały czas japę. Za przeproszeniem. E, no. Bajzel, jak się patrzy dookoła. Muszę to wszystko teraz posprzątać. Aparatu nie będę ze sobą brać. Idę najpierw jeszcze z Milanem na spacer, bo Miluś był ze mną oczywiście w Polsce i był taki grzeczniutki. Nie, Miluniu? Byłeś grzeczniutki? Czy pieseł był grzeczniutki? Tak, kontrola kosmetyków. Może być? Mogą być, kochanie? Pasują kosmetyki? Kochanie, idziemy na siuśka? Idziemy na siuśka? Tak, idziemy na siuśka? Idziemy, siurku, ty mój? Siurku, ty mój, idziemy na siuśka? Idziemy na siuśka, siurek? No zrób ładnie siad. Zrób ładnie siad. No, tak mnie właśnie pieseł słucha. Pieseł, zrób ładnie siad. Idziemy na siurka? Idziemy? Tak? Pójdę z nim jeszcze raz na spacer, zanim wyjdę, bo on w domu zostanie. Nie będę go brać e, ze sobą. No strasznie mi się włosy dzisiaj tak ładnie układają, bardzo mi się to podoba. Może rzeczywiście potrzebne im było oczyszczenie <laughs> peelingiem i tak dalej.
Siurek, co ty tam robisz? Gdzie ty jesteś? No wszędzie śmieci stoją, ja wiem. A nie śmieci, tylko kartony z kosmetykami i tak dalej, bo ja nie mam już tego gdzie trzymać. Zostaw ten statyw, nie oblizuj statywu, siurku ty. Dobra, idę z nim. Nie wiem, czy będę coś tam jadła. Jeżeli tak, to po prostu pokażę wam telefonem, a wrócę do was, jak już będę z powrotem w domu. Jestem w domu. Powiem wam, że takie spotkanie właśnie z koleżanką i kolegą e, naprawdę dobrze mi zrobiło. E, pośmialiśmy się trochę i co się okazało, słuchajcie, moja koleżanka, pomimo że mieszkamy wszyscy tutaj na miejscu w Chemnitz, to poprzez moją pracę e, przez ostatnie pół roku widziałyśmy się dwa razy. No bo wiecie, ja cały czas tylko praca, dom, praca, dom, praca, dom. Em, <laughs> zero jakiegokolwiek życia takiego, można powiedzieć, jeszcze rozrywkowego, prywatnego i w ogóle. Całe moje życie do tej przez ostatnie pół roku kręciło się tylko i wyłącznie wokół pracy. Mm, I powiem wam, że nawet nie wiedziałam, że moja koleżanka teraz też właśnie wpadła w depresję. Słuchajcie, to jest przerażające, ile ludzi na chwilę obecną ma depresję. Ja korzystam z tego, że mam urlop, powiedzmy korzystam. Ja po prostu, powiedzmy, korzystam z tego, że mam urlop, um, bo wam o tym nie mówiłam, że ja mam... E, dostałam burnout, e, bo po prostu zbyt dużo serca e, i sił inwestowałam w moją pracę, e, aż się po prostu e, wykończyłam, wypaliłam się. Więc mam nadzieję, że po urlopie będzie lżej, aczkolwiek zobaczymy, co mój lekarz powie w poniedziałek. E, no w każdym bądź razie właśnie jestem w szoku, ile ludzi coraz więcej, nawet w gronie moich znajomych, e, właśnie choruje na depresję i tak dalej. Wiecie, ja na depresję, u mnie jest depresja zdiagnozowana mm, przez trzech różnych e, lekarzy e, już od trzech lat. I od tamtej pory biorę też e, leki antydepres- antydepresanty. I e, właśnie koleżanka mi dzisiaj pokazała, bo po drodze na spotkanie ze mną e, czy z nami e, była jeszcze w aptece odebrać swoje leki i się okazało, że dostała przepisane te same antydepresanty, co i mi. Ona się mnie pyta, co to są za leki, dają one coś? No ja mówię, że to są te same antydepresanty, które ja dostaję. Um, Tylko że no <laughs> jej dawka to jest dosłownie ułamek mojej dawki, bo ja dostaję naprawdę dużą dawkę, wiecie, żeby funkcjonować. Są ludzie, którzy nie wierzą w działanie antydepresantów, twierdzą, że mają efekt placebo. Ja osobiście uważam, że te leki mi pomagają. Może też dlatego, że słuchajcie, ja miałam raz sytuację dwa lata temu, że przez przypadek wyjechałam i tak w stresie się pakowałam, że zapomniałam po prostu leków ze sobą wziąć i naprawdę to, co ja przeszłam przez dwa kolejne dni, to była tragedia. Ja miałam oznaki jak no, narkoman na odwyku, tak? E, więc to, że antydepresanty nie uzależniają, to też nie jest prawdą. I właśnie w tym momencie, słuchajcie, poczułam, że te leki mi rzeczywiście coś dają, bo jak tylko wróciłam do domu i od razu wzięłam tabletkę, to wam powiem, że wszystko mi po maks godzinie, jak ręką odjął, odeszło. Także no, w sumie nie wiem, po co ja wam to w ogóle mówię, no ale jakoś tak mnie naszło, żeby właśnie sobie pogadać. Dobra, słuchajcie, jutro się z Dani znowu spotkamy. Jeszcze jedną koleżanką. E, wezmę ze sobą Milana. Zobaczymy, co będziemy robić. Pójdziemy na spacer. Um, a w niedzielę wieczorem leci Fifty Shades of Grey, druga część w telewizji. Pierwsza leciała w zeszłą niedzielę. Ja te wszystkie części, słuchajcie, w kinie oglądałam, przeczytałam całą raję e, książek. E, jeszcze zanim w ogóle e, padło, że zostanie sfilmowany, e, sfilmowane te książki. Moim zdaniem książki zawsze będą lepsze niż naprawdę najdroższy film. E, no ale cieszę się, bo może właśnie Dani u mnie będzie spała i sobie zrobimy taki, wiecie, babski wieczór z maseczkami i z panem Greyem. <laughs> No, a tymczasem, słuchajcie, idę do Milana, bo byłam z nim właśnie jeszcze przed chwilą na zewnątrz. No i zdążyłam się tylko przebrać i idę ściągnąć twarz. Powiem wam, że włosy w dalszym ciągu, słuchajcie, jak świeżo umyte. E, więc no, fajnie to. Cieszy mnie. Jednak peeling do skóry głowy to dobra rzecz, słuchajcie. Bo ja to przypisuję peelingowi, a niekoniecznie y, szamponowi, które, którego używałam y, z Pharmaceris właśnie do skóry głowy z łuszczycą przeznaczony. No, także ja idę zmyć twarz.
Idę do Milana, zabiorę się za obrabianie filmiku w międzyczasie, pooglądam telewizję, powciągam trochę YouTube i w końcu o którejś tam godzinie później, pewnie, później pewnie zwinę się do łóżka. Także no, chyba Wam powiedziałam i pokazałam wszystko, co miałam dzisiaj do pokazania i powiedzenia. Nie wiem, jak zapomnę, pewnie jutro będę kręcić następnego vloga. Przynajmniej teraz w tym okresie, kiedy mam wolne, jeszcze urlop, to będę próbowała kręcić jak najwięcej vlogów, żeby móc potem Was nimi zasypać. A wiem, że vlogi lubicie, bo bardzo często mi piszecie w komentarzach. No i też po wyświetleniach widzę, że vlogi między innymi to są Wasze ulubione filmiki. Pomimo że w moich vlogach nic się jakiegoś takiego spektakularnego nie dzieje. No dobra, kochani, to żegnam się z Wami. Mówię Wam ze swojej strony dobranoc i do zobaczenia. Pa, pa!